Cebula to naturalny antybiotyk, który znany jest ludzkości już od wieków. Nasze prababcie zawsze posiadały zapasy tego warzywa w swoich spiżarkach. Stosowano ją nie tylko z racji na jej walory wzbogacające smak posiłków, lecz także jako lek pierwszej pomocy, głównie podczas epidemii grypy, szczególnie wiosną i zimą. Co się jednak stanie, gdy będziesz spożywać ją regularnie przez siedem dni? W sieci znalazłem doświadczenie opisywane przez kobietę, która tego spróbowała. Wyniki okazują się bardzo ciekawe, ponieważ numer jeden. Cebula to naturalny antybiotyk. Cebula i inne naturalne antybiotyki są bardzo dobrą odmianą dla antybiotyków syntetycznych, które osłabiają nasz organizm i ich skuteczność jest coraz słabsza. Dzięki zawartości związków siarki cebula ma bardzo dobre właściwości antybakteryjne. Podczas krojenia cebuli wytwarzano jest wiele związków siarki, które posiadają udowodnione działanie antybiotyczne, które docenimy podczas lekkich przeziębień i grypy. W przypadku bardzo nasilonych objawów należy skonsultować się z lekarzem, ponieważ jej właściwości mogą okazać się niewystarczające. Numer dwa. Cebula na katar, kaszel i zapalenie migdałków. Jeden z kanadyjskich lekarzy, który przez wiele lat zagłębiał tajniki naturalnej medycyny, zaleca umieszczenie pokrojonej cebuli niedaleko łóżka przed snem. Jako że większości osób niezbyt spodoba się ten pomysł z racji na długo unoszący się niezbyt przyjemny zapach, to proponujemy skorzystanie z mniej kłopotliwych środków na bazie czosnku, które możemy wykonać samodzielnie. Jednym ze skutecznych jest domowy syrop z cebuli, który ułatwia odkrztuszanie zalegającej wydzieliny oraz regeneruje błonę śluzową górnych dróg oddechowych. Kolejnym sposobem, który możemy wykorzystać, jest płukanka do gardła na bazie soku z cebuli w połączeniu z solą fizjologiczną. Regularne płukanie gardła taką mieszanką kilka razy dziennie skutecznie pozwala pozbyć się przewlekłego zapalenia migdałków. Numer trzy. Naturalna ochrona przed chorobami zakaźnymi. Opisując właściwości cebuli, nie sposób przytoczyć opisu epidemii grypy tak zwanej Hiszpanki, która szalała w latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dziewiętnaście. Zachorowało na nią aż pięćset milionów ludzi na całym świecie. Przez ten czas śmierć poniosło około pięćdziesiąt do stu milionów osób. Rodziny, których jadłospis był bogaty w czosnek i cebulę, miały o wiele większe szanse na uchronienie się przed tą chorobą. Często rozkładano ją również w pomieszczeniach mieszkalnych. Jaką cebulę wybrać? Jak pisaliśmy powyżej, smak cebuli jest czymś, co bardzo często zniechęca nas przed jej regularnym spożywaniem. Ogrodnicy starają się sprostać dzisiejszym wymaganiom, najczęściej wybierają odmiany mniej piekące i słodsze w smaku. Problem w tym, że odmiany te posiadają w swoim składzie mniej związków siarki, a co za tym idzie, jej właściwości lecznicze są o wiele słabsze niż powinny.
Jeśli zdecydujemy się zatem na spożywanie cebuli w celach leczniczych i aby uchronić się przed infekcjami, to należy szukać odmian, które mają mocno piekący smak i podczas obierania wywołują silne łzawienie. Jeśli spodobała Ci się tematyka tego filmu i chcesz dowiedzieć się więcej na temat tego, jak utrzymać swój organizm w zdrowiu, to zasubskrybuj mój kanał Domowe Sposoby na Zdrowie. Dziękuję.